Cześć, tu Wojtek Owczarek.
I Piotrek Sójka z zespołu IRA.
Apelujemy do wszystkich uczestników ruchu i pieszych o ostrożność na drodze
I kulturę przede wszystkim.
i uprzejmość.
Zachęcam do tego, aby być kulturalnym na drodze, uprzejmym, nie budzić agresji. Zacznijmy to od Radomia, żeby to rozeszło się na całą Polskę, żeby to Radomskie było regionem kultury na drodze.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na drodze, jest to najważniejsze. No, gmina nasza jest naprawdę, robi w tym kierunku wszystko, zgodnie ze środkami, ile nam to wystarcza, ale przykładem jest tego chociażby ta droga, gdzie poprawiliśmy stan bezpieczeństwa. To jest droga wojewódzka, ale gmina Promna wykonała projekt techniczny od Falęcic. Jest to bardzo ważny odcinek, gdyż to jest dojście do szkoły podstawowej w Promnie, dojście do naszego kościoła tu parafialnego. Były doły, nie były chodniki popękane, gdzie praktycznie ten ruch się momentami odbywał jednym kołem po chodniku. Było zagrożenie dla mieszkańców, a przede wszystkim dla osób przemieszczających się na odcinku Falęcice-Promna. A najważniejszym takim poprawiającym stan bezpieczeństwa naszych mieszkańców jest rondo w Falęcicach na Starej Siódemce. Tak praktycznie nie było tygodnia, żeby nie było kolizji, wypadku. To była stara siódemka, gdzie zmieniono podporządkowanie dróg. No i osoby, które jeździły starą siódemką i po kilku latach po przebudowie nie patrzyły na znaki, tylko wszyscy jeździli na pamięć. Jeżeli chodzi o drogi, to naprawdę gmina Promna ma się czym pochwalić, bo praktycznie udało się zrobić prawie 52 km nowych dróg asfaltowych na terenie gminy Promna. Naprawdę to podniosło bezpieczeństwo ruchu na naszych drogach gminnych. Został wybudowany również most na rzece Pilicy, gdzie jest dobre połączenie drogi wojewódzkiej z drogą krajową. To jest droga Warka-Falęcice i droga Białobrzegi-Kozienice, to jest droga krajowa. Jest to odciążenie na pewno drogi krajowej. Osoby dojeżdżające z Warki do Stromca mają skrót około 15-kilometrowy. Przejeżdżają sobie tu przez miejscowość Biejków. Przede wszystkim dbamy o bezpieczne dojście dzieci do szkół. Jest również promocja w szkołach, gdzie uczniowie są szkoleni o naprawdę bezpieczne dojście do szkoły. Jest akcja promocyjna pod tytułem Karta rowerowa, motorowerowa dla każdego ucznia. Edukacja jest bardzo ważna, gdyż wtedy można zainwestować w to, co będzie się działo na naszych drogach za kilkanaście lat, kiedy ci młodzi ludzie dorosną.
Myślę, że to jest bardzo dobra kampania. Zawsze trzeba uważać na drodze i zawsze być skoncentrowanym, żeby po prostu nie zrobić nikomu krzywdy i każdy musi się liczyć z bezpieczeństwem na drodze i dążyć do tego, żeby nie było wypadku.
Kampania jak najbardziej bardzo dobry pomysł, popieram ją w 100%. Mogę zachęcić wszystkich do kulturalnego użytkowania naszych dróg, przede wszystkim szacunku dla innych użytkowników, zarówno dróg, jak i pieszych.